Pacjent po wypisaniu, alkoholik, dostał wypisane benzodiazepiny, diazepam, zażył dużą ilość tego diazepamu, popił to alkoholem, zmarł i sąd uznał, że lekarz powinien był przewidzieć taką sytuację, że pacjent uzależniony może połączyć alkohol z benzodiazepinami. No dosyć kontrowersyjna decyzja. Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku poruszę temat, który zapowiadałem już no, nawet dość dawno temu w jednym z odcinków poświęconych leczeniu choroby alkoholowej, a mianowicie powiem o czymś bardzo ważnym, mianowicie o tym, jakimi lekami leczymy uzależnienie od alkoholu. Zacznę od tego, że osoba, która jest w stanie upojenia alkoholowego, nie może przyjmować żadnych leków, absolutnie żadnych leków. Jeśli dojdzie do sytuacji, w której takiej osobie trzeba podać lek, ponieważ na przykład, nie wiem, rozwinie się atak padaczki, to no, jest to sytuacja ryzykowna, niebezpieczna. Robimy to wyłącznie w warunkach szpitalnych. Pamiętajmy, że alkohol, alkohol etylowy wchodzi w reakcję z różnymi lekami i bardzo często ta reakcja polega na upośledzaniu ośrodka oddechowego, no i doprowadza do depresji oddechowej, oczywiście do śmierci. Tak więc pierwsza podstawowa sprawa, jeżeli ktoś jest pod wpływem alkoholu, jeżeli stwierdzamy obecność w warunkach szpitalnych alkoholu etylowego, nie podajemy żadnych leków. Płuczemy takiego pacjenta, tak? Płuczemy takiego pacjenta, to znaczy po prostu podajemy mu najpierw płyny, ewentualnie po pewnym czasie podajemy mu furosemid, czyli środek moczopędny, który zwiększa to wydalanie, tą cyrkulację płynu w organizmie i w ten sposób takiego pacjenta najpierw musimy przygotować, czyli jak to się mówi, wypłukać. Kiedy już pacjent zostanie wypłukany, mówimy oczywiście o osobach, które cierpią na chorobę alkoholową, tak, o ludziach, którzy piją przez dłuższy czas, którzy piją ciągami, którzy później rozwijają objawy zespołu alkoholowego, zespołu abstynencyjnego, takie jak na przykład majaczenia, czy, czy mogą rozwinąć atak padaczki poalkoholowej. Wtedy zabezpieczamy taką osobę, ale tylko w warunkach szpitalnych benzodiazepinami. W praktyce podajemy diazepam w dawce czterdzieści miligramów na dobę, czyli cztery razy po dziesięć miligramów. I tak e, przez kilka dni, po czym schodzimy e, po kolei, odejmujemy każdego dnia czy pół tabletki, czy całą tabletkę, e, schodzimy z tym diazepamem w ten sposób, że najpierw e, zdejmujemy dawki poranne, później dawki popołudniowe, wieczorne, aż odstawiamy całkowicie, całkowicie diazepam. Taki pacjent, który już został przez nas, można powiedzieć, zdetoksykowany, Wypisywany jest do domu i absolutnie nie można takiemu pacjentowi przepisać benzodiazepin. Tu informacja, ważna informacja dla lekarzy. Był taki przypadek, skończyło się to wyrokiem sądu, gdzie pacjent po wypisaniu, alkoholik, dostał wypisane benzodiazepiny, diazepam, zażył dużą ilość tego diazepamu, popił to alkoholem, zmarł i sąd uznał, że lekarz powinien był przewidzieć taką sytuację, że pacjent uzależniony może połączyć alkohol z benzodiazepinami. No dosyć kontrowersyjna decyzja, niemniej jednak pamiętajmy, nie róbmy tego, nie przepisujmy pacjentom benzodiazepin do domu. Co więc przepisujemy, tak? Jak leczymy tych pacjentów już po wypisaniu ze szpitala? Takim bardzo ważnym lekiem jest naltrekson. Naltrekson jest agonistą, antagonistą receptorów opioidowych i jest stosowany właśnie w leczeniu zespołu zależności alkoholowej. On działa w ten sposób, iż po prostu zmniejsza jakby ten głód alkoholowy, czyli to nie jest tak, że pacjent boi się wypić alkoholu, tak jak to po słynnym zaszyciu. On boi się, ponieważ lek wywoła bardzo silną reakcję w postaci takiego zespołu no, objawów wyjątkowo nieprzyjemnych dla organizmów, jak ból głowy, uczucie lęku, zimna. Nie, to nie, nie taka reakcja, to po prostu zmniejszone łaknienie spożycia alkoholu, a więc naltrekson. I ten naltrekson stosuje się w ten sposób, że pacjentom daje się dwadzieścia pięć miligramów na dobę, jedną tabletkę, po czym zwiększa się to do pięćdziesięciu. Jest też szkoła odwrotna, żeby na początku dawać większe dawki, później zmniejszać tą dawkę. Ja w każdym razie zaczynam od dwudziestu pięciu, potem przechodzę do pięćdziesięciu miligramów i rzeczywiście pacjenci to przyjmują. Wadą tego leku jest, wadą tego leku jest, jest cena. Tak? No nie jest to niestety lek tani. W tej chwili jak patrzyłem, to chyba jedno opakowanie, taka miesięczna kuracja kosztuje no nieco ponad sto złotych. Nie jest to lek refundowany. Oprócz tego, że zmniejszymy głód alkoholowy u pacjenta poprzez na przykład zastosowanie tego leku naltrekson, no, staramy się wyrównać nastrój u takiego pacjenta, ponieważ to, co jest bardzo charakterystyczne dla alkoholików, to to, że oni mają bardzo silne wahania nastroju i ten nastrój wyrównujemy poprzez na przykład podanie takiego leku jak depakina, depakina chrono, no w zależności od wagi pacjenta, w zależności od jego metabolizmu, od trzystu do pięciuset miligram dwa razy na dobę. To jest lek, który stosujemy dwa razy na dobę, tak jak naltrekson raz na dobę rano, tak ten lek bierzemy rano i wieczorem. Jest to lek, który chroni w szczególności pacjentów, którzy rozwijają ataki padaczki poalkoholowej. On zabezpiecza, on jakby nie, nie trzeba stosować benzodiazepin, stosuje się depakinę i to chroni pacjenta. Podobnym i bardzo podobnie działającym w podobnych dawkach zresztą, zresztą lekiem jest karbamazepina. W Polsce jest zarejestrowany preparat Tegretol i to w dawce dwieście czy, czy czterysta miligramów stosujemy ten lek. Tak samo właśnie jak depakina, robimy to, robimy to dwa razy na dobę, czyli rano i wieczorem. Niezależnie od wyrównania nastroju pacjenta, jeżeli ten pacjent, chronimy pacjenta przede wszystkim przed jakimiś takimi gwałtownymi reakcjami, które są charakterystyczne dla, dla alkoholików. No, jeżeli ten pacjent rozwija zespół depresyjny, a to jest bardzo częste, bardzo częste zejście choroby alkoholowej, no to po prostu podajemy antydepresanty. Tutaj bardzo różne, w zależności od, no, na początku zazwyczaj z grupy S S R I, tak jak na przykład escitalopram czy, czy citalopram, fluoksetyna na przykład, prawda, to są te leki, które podajemy. Jeżeli to nie poskutkuje, to podajemy wenlafaksynę, no tam jest taka, można powiedzieć, cała drabinka. Nie będę teraz tego omawiał. W każdym razie podajemy ten lek i to jeżeli pacjent nie cierpi na na przykład problemy związane z padaczką alkoholową, to możemy wyłącznie, a ma właśnie takie doły depresyjne, to możemy wyłącznie zastosować to leczenie antydepresyjne. No jeżeli jakiś gwałtowny, czasami pobudzony, to możemy połączyć stosowanie depakiny z, z lekami z grupy S S R I. Wreszcie kolejna grupa leków, które stosujemy u tych pacjentów, to, to neuroleptyki, tak? I tu akurat u tych pacjentów stosujemy neuroleptyki pierwszej generacji, te tak zwane stare neuroleptyki. Królują tutaj przede wszystkim dwa preparaty. Jednym jest chlorprotiksen. Ten chlorprotiksen występuje w tabletkach po piętnaście bądź po pięćdziesiąt miligramów. No i możemy ten lek podawać nawet trzy razy dziennie. Najczęściej podaję ten lek dwa razy dziennie, ale zdarza się stosowanie tego chlorprotiksenu trzy razy, trzy razy na dobę. No i czasami wymaga to nawet dawki, nie wiem, w okolicach stu miligramów, tak? Zastosowanie tego, tego leku. W szczególności jeżeli pacjenci cierpią na bezsenność, to możemy zwiększać stosowanie tego leku, dając na przykład piętnaście miligramów rano i trzy tabletki piętnastomiligramowe, czyli czterdzieści pięć miligramów wieczorem, tak? Na przykład to jest jedna ze strategii, jedna z możliwości, bo ci pacjenci bardzo często mają problemy ze spaniem, a ten lek pomaga na spanie. A drugim lekiem, który powszechnie często stosuje się u tych pacjentów, jest pernazyna, tak, również, również neuroleptyk pierwszej generacji. Tutaj stosuje się tabletki po dwadzieścia pięć bądź po pięćdziesiąt miligramów. No i też w zależności od, że tak powiem, pacjenta, no to na początku się daje na przykład, nie wiem, dwa razy dziennie, czy raz dziennie, czy trzy razy dziennie po dwadzieścia pięć miligramów, a można dochodzić nawet, nie wiem, do trzy razy sto miligramów, tak? U niektórych takich pacjentów, którzy tego, tego wymagają. To, to są leki, które powodują też zmniejszenie głodu alkoholowego, zmniejszają agresję, zmniejszają depresję. No można też te leki stosować łącznie, tak? Można stosować łącznie, czyli można dać i naltrekson, i depakinę, i jakiś S S R I, i nawet neuroleptyk. Część osób stosuje, część lekarzy stosuje z powodzeniem u takich, że tak powiem, Alkoholików, którzy no już naprawdę mają poważne problemy, stosuję właśnie połączenie tych leków. Jeżeli mamy do czynienia z zespołem Otella, o którym już mówiłem, czyli tym, tymi urojeniami niewierności, no ponieważ to jest taki klasyczny, klasyczny zespół związany z zaburzeniami do, dopaminy, no to będziemy podawać wyłącznie neuroleptyki. Możemy czasami podawać neuroleptyki pierwszej generacji, takie jak, takie jak olanzapina. Unikamy u tych pacjentów dawania, jak już powiedziałem, zarówno benzodiazepin, jak i takich substancji jak zopikson, zolpidem, czyli te popularne zetki, które stosujemy nasennie. Starajmy się u takich pacjentów nasennie właśnie stosować czy neuroleptyki, czy trazodon, o którym wcześniej, o którym wcześniej mówiłem. No i oczywiście to, co zawsze mówię, to, co zawsze podkreślam, kluby anonimowych alkoholików, e, wsparcie, e, wsparcie rodzinne, terapia w ośrodkach wyspecjalizowanych jako podstawa leczenia choroby alkoholowej. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Proszę, proszę o udostępnianie tego odcinka, proszę o komentarze, proszę o lajkowanie, jeżeli tylko można, i przede wszystkim proszę o subskrybowanie. Nasz kanał się rozwija. Myślę, że już niedługo dojdziemy do dwudziestu tysięcy subskrybentów. Dla mnie jako dla założyciela jest to bardzo przyjemne, bardzo to ułatwia i umożliwia prowadzenie tego kanału, więc bardzo, bardzo gorąco zachęcam do subskrybowania naszego kanału. I zapraszam za tydzień. Bardzo dziękuję.